No i cześć kochani, witam was serdecznie na moim kanale. Spotykamy się dzisiaj, <clears throat> kochani, aby zaprezentować wam produkt firmy Vevor. Vevor, produkt firmy Vevor, który sobie tutaj zakupiliśmy. Drodzy Państwo, jedna ręka, także chwilka nieuwagi. O, chwilka nieuwagi. Przyszła do nas paczuszka z firmy Vevor, kochani, a tutaj znajduje się stacja meteorologiczna firmy Vevor. Tutaj mamy instrukcję, tylko nie wiem, czy to jest w języku polskim, czy będzie. Zobaczymy, czy będzie w języku polskim, czy nie. O, tak to wygląda. No nic, będziemy sprawdzać później. Pewnie będzie tylko po angielsku. Druga, trzecia książeczka i tutaj macie po angielsku. I nie wiem, czy będzie w większej ilości języka. Nie. Ale to nam wystarczy, dobra. Tutaj mamy szybki kurs instrukcji obsługi. I będziemy za niedługo tutaj montować. To jest fajne urządzenie, gdyż możemy sobie stację zamontować w dowolnym miejscu, gdzie chcemy mierzyć prędkość wiatru, ciśnienie, pewnie temperaturę. Ona działa na solar, czyli nie potrzebujemy zasilania tej stacji meteorologicznej i ona działa radiowo. Ona radiowo łączy się z ekranem w sposób radiowy, czyli nie potrzebujemy żadnego połączenia Wi-Fi i tak dalej, tylko komunikacja polega na radiowym przesyłaniu danych. Tu mamy elementy, które są w zestawie. No, ładowarka jest pewnie do ekranu, kierunek wiatru i tak dalej, i tak dalej. Ona nam tutaj będzie mierzyć. Ciekaw jestem tylko, na jaką odległość nam to połączenie radiowe będzie w stanie puszczać sygnał. Trzeba by się doczytać, ale gdzieś mi się obiło o uszy, że 150 metrów nawet jest w stanie to nam tu sięgnąć. Ciekawe, czy w otwartej przestrzeni, czy w zabudowanej też. Tu mamy opisy różne, jakaś konfiguracja tu jest jeszcze.
O, parametry i jak to uruchomić. Jeszcze nie wczytywałem się dokładnie. Teraz zrobię taką krótką prezentację, z czego się zestaw zawiera, a później jak będę to montował, to Wam będę robił filmy z montażu. Pierwsze co, no to wyjmiemy sobie może ten ekranik. No, i tu kawał tego jest. Troszkę tego tutaj jest. Jedną ręką poczekajcie. O, cała stacja kontroli. No, mamy jakieś pewnie zasilanie bateryjne do podtrzymania. Tu jest napisane, że ona się tutaj coś łączy przez Wi-Fi, ale nie wiem, no, było w instrukcji, że protokół radiowy, ale pewnie Wi-Fi się łączy po to, żeby zasysać jakieś dane pewne z jakiegoś serwera odnośnie pogody, a łączy nam się poprzez właśnie przesył danych idzie poprzez protokół radiowy jakiś tam. No i tu mamy całą tą stację. No, pomogę sobie drugą ręką. O, stacja z panelem fotowoltaicznym do ładowania baterii wewnątrz. Tak to wygląda. O. Tutaj są jakieś elementy. No tu mamy ładowarkę do ekranu. Tu mamy śruby montażowe. Tu jakaś... A, tu jest śrubokręcik. Wszystko dają w zestawie, żeby sobie samemu poskręcać. Tutaj. Tutaj jeszcze jakiś uchwyt. Tu jest chyba do przypięcia na jakieś róże. Montaż. O, obejmę. Tak. Tutaj pewnie określa nam kierunek wiatru. No, jest tu troszkę. Tu łopateczki do zbadania strumienia i prędkości wiatru. Tu mamy jakąś czapeczkę, jakiś kapelusik tam do zestawu. No, tutaj też jakiś element. No i to jest chyba do, tutaj montaż do czegoś, do jakiejś rurki. I tu zawieszamy gdzieś przy kominie najlepiej pewnie, nie? Ale żeby komin nie dawał nam dymu, bo nam się skopci. Dobra, tak zestaw mniej więcej wygląda. Ja będę się tutaj wczytywał w poszczególne Etapy montażowe. No i z uruchomienia później Wam pokażę, jak to wszystko działa, co można sobie tutaj kontrolować i co tutaj z tego można sobie uzyskać. Na pewno przyda się dla tych, którzy, kochani, myślą o turbinie wiatrowej, w którym miejscu zamontować turbinę wiatrową. I ja to powinienem zakupić przed montażem wiatraka, przynajmniej z rok. Zamontować to w miejscu docelowym, gdzie chciałbym mieć turbinę wiatrową i tam taki właśnie urządzenie powinno sobie pracować przez rok i zbierać dane. Jeżeli dane by były niezbyt dobre, to powinno się ją przestawić w lepsze miejsce. W lepsze miejsce, tam gdzie więcej wieje przede wszystkim. No i znów dokonywać badań, zbierać dane na temat wiatru i po takim roku właśnie analizy danych powinno się dopiero zakupić turbinę wiatrową bądź nie zakupywać i wtedy wiecie dokładnie, w którym miejscu taką turbinę zamontować, gdyż tam są najlepsze właśnie warunki wietrzne, tak? Danej turbiny, gdzie ona najlepiej się sprawdzi. Kochani, ja się zabieram do roboty, spróbuję to zaraz właśnie zmontować. No i zobaczcie, udało mi się zmontować, nawet sama stoi. Kierunek wiatru, prędkość wiatru, a tu macie do mierzenia opadów. O, tutaj jest pomiar opadu, tu macie panel słoneczny, który ładuje baterię, a tu macie poziomicę, tak żeby sobie ładnie tutaj poziom wyznaczyć. No i kierunek tutaj N, czyli jak dobrze pamiętam, to chyba północ, bo z tego względu panel mamy na południe. I tak właśnie wygląda nasza stacja meteo. Zaraz idziemy ją montować. Montuję ją do słupka ogrodzeniowego, bo na razie nie mam żadnej tam przeduszki. Zmontuję go do słupka ogrodzeniowego zaraz za turbiną wiatrową. No i tak jak mówiłem, najważniejsze, żeby to zamontować, zanim bierzecie się za pomysł z turbiną wiatrową. Najpierw montujecie sobie taką stację meteo, robicie badania, kontrole, pomiary, a dopiero później sprawdzacie, czy Wam się opłaca w ogóle stawiać turbinę wiatrową. No i kochani, szybki montaż na blachowkrętach, profesjonalny uchwyt, szybki montaż, bez zbędnych tam plastikowych elementów rachciach przykręcone farmerami. Stacja troszeczkę nisko, bo ona będzie tak gdzieś ma 1,70 m, gdzieś metr, no do 2 metrów nad ziemią jest, no i jest w pobliżu turbiny. W pobliżu turbiny. Ona powinna być tutaj w pierwszej kolejności zamontowana, bo już gdybyśmy montowali turbinę, to byśmy wiedzieli wszystko na temat wiatru naszego tutaj, jaki tutaj właśnie u nas wieje. Mierzy prędkość wiatru, kierunek wiatru, ilość opadów, no i natężenie promieni słonecznych. Będziemy sobie tutaj badać, testować, zbierać informacje, jak w naszym terenie tutaj no, warunki pogodowe działają. Pozdrawiam. No i montaż dobiegł końca. Mamy wyświetlacz stacji pogodowej zamontowany. Na ścianie oczywiście jesteśmy wpięci do prądu off-gridowego. Wyświetlacz został zamontowany dosyć wysoko, aby tylko tak mieć podgląd wzrokowy, żeby gdzieś tam nie strącić go przychodząc do lodówki. No i co? Wyświetlają się podstawowe parametry. Stacja jest oddalona no co najmniej 100 metrów, także zasięg mamy świetny. 100 metrów na końcu działki. Temperatura na zewnątrz 9,4 stopnia. Kierunek wiatru, prędkość wiatru nam się wyświetla tutaj w pierwszym okienku. Dalej mamy temperaturę w domu. Widzicie, 24 stopnie tutaj jest w tym na gdzieś tam 1,5 metra od podłogi. Także temperatura jest fajna. Grzejemy sobie pompą ciepła Kromler podłogówkę. Jest 23 maja, a 22 maja, a trzeba grzać, bo widzicie, że jest 10 stopni na zewnątrz i trzeba sobie tu podgrzewać. 52 stopnie wilgotność prawdopodobnie, tak. No tutaj danych odnośnie opadów nie mamy na razie, bo nie pada. Poniżej mamy ciśnienie. No i obok mamy podstawowe dane, czyli godzinę, dzień, miesiąc, dzień po angielsku. Tutaj mamy możliwość łączenia się z Wi-Fi. To jeszcze przede mną. Wszystkie dane można mieć w internecie, w aplikacji, także pewnie to sobie skonfiguruję, tak żeby mieć jakąś historię danych opadowych, wiatrowych, żeby zbierać te dane, gromadzić i później móc się odnieść do tego. No na przykład, czy warto montować turbinę wiatrową w miejscu, gdzie właśnie zainstalowaliśmy stację pogodową. No i tutaj jeszcze luksy, czyli natężenie słońca i ogólnie Tutaj, czy jest zachmurzenie, czy nie. Bardzo fajna sprawa. Mamy tutaj taki podgląd w domu, w kuchni, na parametry oczywiście pogodowe. No i kochani, aby mieć zapis danych swoich pogodowych na stronie internetowej, żeby wasze dane cały czas się zapisywały, musicie po prostu skonfigurować połączenie z waszą siecią, z waszym routerem. Wciskacie sobie tutaj dłużej guziczek, aż wskoczy o połączenie z routerem. U mnie już jest połączone, gdyż zasięg nie miga, tylko cały czas się świeci, czyli połączenie z routerem jest już gotowe. Wciskamy sobie to, wchodzimy sobie na laptopa albo na telefonie, to też można zrobić. No i musicie sobie połączyć po prostu z waszą, o, i tutaj jest nazwa waszego połączenia ze stacją. Jak sobie to połączycie, to musicie sobie wprowadzić teraz połączenie waszego routera ze stacją. Ale zanim do tego dojdzie, najlepiej sobie jeszcze założyć konto na stronie właśnie tutaj. Konto na tej stronie wunderground.com. Zakładacie sobie konto, dodajecie sobie tutaj do konta moje urządzenia. Wchodzicie sobie, no i musicie dodać sobie swoje urządzenie. I jak sobie dodacie swoje urządzenie, to wyskoczy Wam ID i key, klucz, który podajecie tutaj o to pole, które macie tutaj o dostępne do połączenia. Gdy sobie to dodacie, klikacie jeszcze, aby zostały wysyłane dane do tej strony, zapisujecie i połączenie jest uzyskane i przesyłane są wasze dane do tutaj, do tej strony właśnie, w której zapisywane są wszystkie dane waszej pogody. Jest tu troszkę zabawy z tym, jeżeli ktoś nie lubi tego robić, to będzie miał kłopot, bo chwilkę czasu trzeba poświęcić, jakieś 20 minut. Kto jest tam sprawny w tych sprawach, to zrobi to szybciej. No i tutaj będzie Wam się zapisywała cała historia pogody stacji meteorologicznej w Waszym regionie i sobie będziecie mogli później analizować właśnie te wyniki aby stwierdzić, czy turbina wiatrowa ma miejsce u Was na działce, czy jednak nie będzie to opłacalne. Fajnie, jest trochę kłopotliwe to dodawanie właśnie tutaj, bo trzeba konto założyć, dodać urządzenie, skonfigurować to z routerem. Trochę czasu to trzeba na to poświęcić. Łatwiejszym rozwiązaniem była jakaś aplikacja w telefonie, żeby po prostu się połączyć i wgrać sobie dane. No ale tak producent zrobił, więc tak musimy to uruchomić, aby zbierać dane po prostu. Dobra, dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Będziemy testować stację i jakieś filmiki później też zrobimy, co się tutaj zapisuje i jak to wszystko działa. Pozdrawiam serdecznie.